Witajcie. Dzisiaj bardzo krótki odcinek, który mogę nazwać Wiadomości z rynku nieruchomości, czyli odpowiedzi na Wasze pytania, no bo ostatnio zadaliście ich sporo. Poprosiliście o wyjaśnienie, jak likwidacja wakacji kredytowych wpływa na rynek nieruchomości, co dzieje się z programem Pierwsze Klucze i tym tanim kredytem, bo różne wiadomości, no i jak te dwa najnowsze raporty o wynikach przedsiębiorstw i spadku konsumpcji wpłyną na rynek nieruchomości. Jeżeli interesuje Was w ogóle rynek nieruchomości, trendy, zmiany w prawie, subskrybujcie ten kanał, piszcie nam w komentarzach oceny swoich własnych rynków nieruchomości. Informujcie nas również o tematach, które chcielibyście, żeby zostały poruszone, bo jak widać czasami na Wasze pytania będziemy odpowiadać. Zapraszam również na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie są kursy dla osób chętnych zajęciem się obrotem nieruchomościami, który wbrew pozorom może być coraz ciekawszy. Obiecałem, że będzie to audycja w telegraficznym skrócie, więc żeby nie przedłużać i pytanie dotyczące, jak te zniesienie wakacji kredytowych wpływa na rynek nieruchomości, bo ktoś słyszał, że na przykład jego znajomi to już zaciągnęli chwilówkę na spłatę swoich zobowiązań. Powiem szczerze, to bardzo ryzykowna gra, jest zresztą takie powiedzenie, nawet dwa. Jedno mówi o tym, że tonący brzytwy się chwyta, a drugie mówi o gaszeniu, czy też raczej fatalnych skutkach próby gaszenia pożaru poprzez dolewanie oliwy do ognia. No nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, żeby brać chwilówkę po to, żeby spłacać którąś ratę, czy ileś rat kredytu hipotecznego, ale nie znam osobistej sytuacji tych ludzi, nie mnie doradzać. Natomiast jeżeli chodzi o taki statystyczny wpływ na rynek, no to na razie go specjalnie nie widać. Zbyt mało jeszcze pewnie czasu minęło, żeby było widoczne, czy ludzie, czy duża liczba ludzi ma problem ze spłatą kredytów. Może tak być, ale nie musi, bo jeżeli jedna czy dwie rodziny będą miały, czy tam kilka rodzin w Polsce będzie miało problem ze spłatą takich kredytów, no to oczywiście będzie ich indywidualny duży problem, może nawet dramat, ale dla rynku nieruchomości to nie będzie miało znaczenia. Natomiast znacząco większa liczba ludzi, którzy ewentualnie mieliby takie problemy, no to już byłby nawet wstrząs na rynku, bo być może zresztą te mieszkania by siłą rzeczy musiały pojawiać się na rynku. Ale zobaczymy. Na razie widać oczywiście powiększenie się oferty mieszkań na rynku wtórnym, ale trudno ją wiązać bezpośrednio z tym, że jest to likwidacja wakacji kredytowych. Wydaje się raczej, że po prostu wiele osób zauważyło, że inwestycja w nieruchomości przestała im przenosić takie zyski, jakich oczekiwali i być może będą chcieli te pieniądze lokować w coś innego. Drugie pytanie to jest podobno ten program Pierwsze Klucze, a w zasadzie ta część dotycząca taniego kredytu mieszkaniowego trafiła do prac rządowych, ale inni twierdzą, że nie trafiła, że została odrzucona, a inni jeszcze twierdzą, że no została na razie nieprzyjęta do katalogu tych prac, ponieważ wymaga specjalnych poprawek. Krótko mówiąc, trochę taki czeski film, nikt nic nie wie. Ja uważam, że rząd się pogubił, może premier się pogubił, a może po prostu nie chce albo nie może pogodzić swoich ministrów. Dodam w dodatku, że ten problem tego kredytu dotowanego największy spór, a może nawet emocje wznieca pomiędzy członkami trzeciej drogi, pomiędzy panią minister Pełczyńską a panem ministrem Paszykiem. Nie wiem, czy ta trzecia droga jeszcze istnieje na papierze podobno, ale czy de facto istnieje, trudno powiedzieć. Temu przygląda się premier, który mógłby tradycyjnie jednym warknięciem zarządzić, co ma być, czy ma być dalej prowadzona praca i czy publiczność ma być też molestowana informacjami o tym tanim kredycie, kredycie z dopłatami, czy też nie, ale premier siedzi cicho, nic nie robi, może mu to po prostu pasuje, że jest spór między koalicjantami, a może po prostu jest to dla niego sprawa nieważna, trudno jest powiedzieć. W każdym razie widać, że rynek już dawno przestał oczekiwać na ten błogosławiony produkt. Bardziej ludzie w tej chwili czekają na to, że może kiedyś wreszcie zaczną spadać stopy procentowe. I tutaj przy okazji też ostatnio z doniesień prasowych, medialnych widać, że w samej Radzie Polityki Pieniężnej narasta konflikt, nie wiem czy dotyczący wysokości stóp procentowych, ale różnych analiz, możliwości współpracy i tak dalej. Więc mamy do czynienia z kolejnym organem, który powinien być wolny od polityki, ale coraz bardziej się upolitycznia. Emocje, zdaje się, biorą górę nad rozsądkiem. Natomiast jeżeli chodzi o ten dotowany kredyt mieszkaniowy, no to nie tylko Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, ale również Lewica, także członek tej koalicji, jest zdecydowanie przeciw takiemu rozwiązaniu, przynajmniej tak wynika z obecnych wypowiedzi. Bez nich byłoby trudno uchwalić taki pomysł, no chyba że sięgnęłoby się po głosy posłów opozycji. Ja proponuję w tej chwili nie wzniecać się tym tematem, jest to po prostu szum medialny i większość osób związanych z rynkiem nieruchomości, chcących tu inwestować, chyba tak zaczęła traktować ten temat. Przejdźmy natomiast do raportów GUS, które wiem z komentarzy, że wstrząsnęły Wami. Pierwszy to jest raport dotyczący tego, że gospodarka ta niefinansowa, sektor niefinansowy, przedsiębiorcy po prostu uzyskują nie najlepsze wyniki. Nakłady inwestycyjne były w dwa tysiące dwudziestym czwartym niższe o siedem i osiem dziesiątych procent niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Przychody ogółem były niższe, pogorszył się także wskaźnik poziomu kosztów, czyli koszty rosną w tych koszty rosną w tym, co można sprzedać po prostu, i przychody netto ze sprzedaży spadły o dwa i dziewięć dziesiątych procent. I to jest faktycznie problem, bo jeżeli to będzie trwało dalej, no to będziemy mieli do czynienia ze spowolnieniem inwestycji, niższym wzrostem gospodarczym, problemami z rentownością przedsiębiorstw, także z potencjalnym pogorszeniem sytuacji na rynku pracy, co zresztą widać na przykład ostatnio, że są jakieś zwolnienia, może nam to bezrobocie tak bardzo nie rośnie, ale to w dużej części dlatego, że akurat w dwa tysiące dwudziestym czwartym, no i teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym jeszcze nadal mamy do czynienia z takimi rocznikami z wyżu demograficznego, które odchodzą po prostu na emeryturę, ale ten potencjał też już się wyczerpuje, potencjał osób, które po prostu będą zwalniały miejsca pracy. Skutki dla rynku nieruchomości są dość oczywiste, no bo ograniczenie inwestycji przez przedsiębiorstwa oraz niepewność gospodarcza z dużym prawdopodobieństwem mogą przełożyć się na niższą aktywność przedsiębiorców na rynku nieruchomości komercyjnych. Tutaj chodzi o biura, magazyny, lokale handlowe, ale także spowolnienie gospodarcze może wpłynąć na mniejszy popyt na mieszkania, szczególnie jeżeli pogorszy się sytuacja na rynku pracy i zdolność kredytowa konsumentów. Jak już powiedziałem wcześniej, wszyscy czekają na te obniżki stóp procentowych i liczą, że ich zdolność kredytowa wzrośnie. Owszem, ale niepewność i niepewne nastroje konsumentów, o czym mówiłem zresztą w poprzedniej audycji, rosnąca niepewność wśród konsumentów, no nie jest najlepszym prognostykiem na przyszłość. W każdym razie pogorszenie się sytuacji finansowej przedsiębiorców nie jest dobrym prognostykiem dla rynku mieszkaniowego, co sugeruje Pogłębianie dalszych spadków, stabilizację, w każdym razie nie działa prowzrostowo. Drugim takim wskaźnikiem, czy danymi opublikowanymi przez GUS, to jest problem sprzedaży detalicznej w cenach stałych, która wygląda gorzej licząc rok do roku. Prawdą jest, że coś wzrosło, a coś spadło, ale to, co wzrosło i co spadło, to przypomina mi powiedzenie Gomułki, który mówił, co z tego, że kiełbasa podrożała, skoro lokomotywy staniały. W każdym razie dla gospodarki ma to takie znaczenie, że spowolnienie konsumpcji i osłabienie wzrostu gospodarczego to wszystko oznacza, co wiąże się oczywiście z tym wcześniej wspomnianym przeze mnie pogorszeniem nastrojów konsumentów. W ogóle wzrost ostrożności konsumentów nie sprzyja rozwojowi gospodarki, bo jeżeli ludzie zaczynają być ostrożni, to po prostu starają się wydawać jak najmniej. Plusem tych zachowań oszczędnościowych po stronie konsumentów jest po prostu mniejsza presja inflacyjna, no co może w końcu doprowadzić do oczekiwanego przez wszystkich obniżenia stóp procentowych. Gospodarka są to po prostu naczynia połączone i spadek jednego oznacza czasami wzrost drugiego, czyli tu się polepszy, a tam się pogorszy. Niemniej jednak dla rynku nieruchomości te takie ostrożne zachowania i spadek konsumpcji konsumentów działają prawie dokładnie tak samo jak ta gorsza sytuacja przedsiębiorców. No po prostu one prowadzą oba te zachowania do spowolnienia popytu na nieruchomości mieszkaniowe. I te ostrożnościowe zachowania konsumentów będą szczególnie dotyczyć osób z tej grupy tak zwanej klasy średniej lub tej trochę niższej, mniej zamożnych, krótko mówiąc. I to należy powiedzieć, że ten segment mieszkań popularnych może tracić najbardziej. Ta wstrzemięźliwość konsumencka z oczywistych powodów będzie miała dość podobny wpływ i będzie powodowała niepewność na rynku nieruchomości komercyjnych. Po co mam na przykład wynajmować lokal handlowy, jeżeli spodziewam się, że będzie mniej klientów? Reasumując, w kontekście całej gospodarki taka sytuacja rodzi ryzyko przedłużenia okresu niskiego wzrostu lub nawet stagnacji gospodarczej. Z jednej strony może to spowodować zmniejszenie presji inflacyjnej, co da możliwość poluzowania polityki monetarnej przez Narodowy Bank Polski, a z drugiej strony Będzie to prowadzić do, do dalszego ograniczenia inwestycji, obniżenia dynamiki zatrudnienia oraz potencjalnego pogorszenia się nastrojów społecznych i gospodarczych. Dla rynku nieruchomości taka sytuacja też będzie mieć istotne konsekwencje i mniej więcej takie właśnie jak wcześniej wspomniałem dla gospodarki. No i teraz może będzie wiadomo, dlaczego jakiś minister walczy ciągle o ten kredyt z dopłatami, tyle że on też tym swoim pomysłem, przynajmniej tym ostatnio ogłoszonym kredytu z dopłatami, on nie ruszy gospodarki, bo on postanowił te pieniądze przeznaczyć na zakupy na rynku wtórnym, czyli na zakupy mieszkań, które nie są żadnym nowym towarem, czyli na rynek, który nie wytwarza nowych dóbr. Wydaje się, że zwiększenie dostępności mieszkań jest w jakiś sposób powiązane z większą liczbą tych mieszkań na rynku. Budowa mieszkań socjalnych, tak lansowana przez ministerstwo i można powiedzieć bardziej wspierana właśnie przez czy to tę partię Hołowni, czy to przez Lewicę i już tak jak gdyby ogłoszona, że to będzie, to nastąpi. No jest jakimś rozwiązaniem na zwiększenie podaży, aczkolwiek patrząc się na udział tego budownictwa społecznego dziś, to nawet trzykrotne zwiększenie tego budownictwa nie spowoduje istotnego zwiększenia podaży mieszkań na rynku nieruchomości. Natomiast eliminowanie z dopłat rynku pierwotnego, rynku, który tworzy nowe mieszkania, a dawanie tych dopłat tym ludziom, którzy już zgromadzili na przykład po dwanaście mieszkań i teraz mają problem ze sprzedażą, no to ja bym powiedział, że jest dyskusyjne. I dlatego właśnie ten program tak pojawia się i znika w zapowiedziach rządowych, a teraz ostatnio dostał takiego, można powiedzieć, psztyczka w nos w rządzie, w całości rządu. Ale znowu pojawiło się tłumaczenie. On może wrócić. No cóż, zobaczymy. Zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, pisania nam w komentarzach swoich odczuć o rynku nieruchomości. Zapraszam do zaglądania na stronę symen dwadzieścia cztery kropka p l, gdzie znajdziecie kursy obrotu nieruchomościami, a także zachęcam i będę wdzięczny bardzo za wsparcie, czy to na Patronite, czy na YouTube, bo wspierający w tym i w tym serwisie zawsze dostają dodatkowe treści. Cześć, trzymajcie się.